Dziękuję bardzo. Tak, i może wobec tego, jak tak żeśmy rozpoczęli od Halinki, jest napisana piosenka dla Halinki Klej na szlaku. Może my krótko puścimy fragment tej piosenki i potem wrócimy już do y, naszych uroczystości. Przepraszamy, tak powiedz jeszcze raz.
Piosenkę tę napisał jeden z turystów, który brał udział w uroczystościach pod Grunwaldem. Przekazał mi płytę i prosił, żeby na zakończeniu tę piosenkę odtworzyć tutaj. Nie słuchałem jej, nie wiem jak.
My wędrowcy ziemscy, zaprzęgajmy wóz, ruszajcie konie w krainę wiecznej szczęśliwości, w krainę róż. Tam doznasz prawdziwej miłości, czas w drogę już. Czas w drogę już. Ty już w tamtym świecie wędruj jak każdy z nas.
On od dziesiątego lipca. Będziecie długo o nich pamiętać, będziecie jednocześnie również niejednokrotnie rozmawiać i podzielicie się nimi ze swoimi współmieszkańcami, do których wrócicie. Bo przecież jesteście z różnych stron Polski, z różnych miast. Chciałbym za pośrednictwem was, również jako ambasadorów, serdecznie pozdrowić mieszkańców waszych miast i miejscowości. Jestem przekonany, że ten pięćdziesiąty pierwszy już rajd na pewno był wielkim sukcesem. Chciałbym Państwu również powiedzieć, że Olsztyn jest zawsze dla wszystkich otwarty. Chciałbym serdecznie pogratulować panu prezesowi P T T K, że to już po raz pięćdziesiąty pierwszy tak wspaniale zorganizowana impreza. Oczywiście.
Pięknie. Brawo! Zapraszam kolegę Fiedoruka do odebrania dyplomu honorowego P T T K.
Zarząd Główny koledze Fiedorukowi przekazuje ten dyplom. Z życzeniem zdrowia i spotkań na turystycznej trasie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Prosimy o zabranie głosu pana prezesa. Teraz, tak?
Panie prezydencie, drodzy uczestnicy pięćdziesiątego pierwszego już wysokokwalifikowanego ogólnopolskiego rajdu, rajdu, który ma w tym roku szczególną oprawę. Oprawa jest związana z sześćsetleciem bitwy pod Grunwaldem.
Oprawa jest związana w części siedemsetleciem miasta Frombork. Oprawa jest związana ze stupięćdziesięcioleciem kanału Elbląskiego. To wszystko staramy się w tym, w tym roku w naszej turystyce, w Polskim Towarzystwie Turystyczno-Krajoznawczym w sposób szczególny pomieścić. Ludzi z Olsztyna, z Warmii i Mazur, że pokusili się na organizację tak wielkiego przedsięwzięcia. Myślę, że jest to niezwykle ważne w historii tej ziemi, ale również Polski, a w tym przypadku i naszego towarzystwa. Dzisiaj przejeżdżałem przez Malbork, niez, niezliczone rzesze osób, pojazdów zmierzają do Malborka na dzisiejszą wieczorną uroczystość. Ludzi z Olsztyna, z Warmii i Mazur, że pokusili się na organizację tak wielkiego przedsięwzięcia. Myślę, że jest to niezwykle ważne w historii tej ziemi, ale również Polski, a w tym przypadku i naszego towarzystwa. Dzisiaj przejeżdżałem przez Malbork, niez, niezliczone rzesze osób, pojazdów zmierzają do Malborka na dzisiejszą wieczorną uroczystość.
Z różnych stron kraju. Przybyli tutaj i tylko przybyli. I już zaczęli się interesować tą ziemią, której, na której było im dane zamieszkać. Także nasza tradycja, nasza tradycja organizacyjna jest od osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Jesteśmy najstarszą organizacją turystyczną i chyba najstarszą organizacją społeczną województwa warmińsko-mazurskiego. No ale teraz z nazwiska te osoby, które przysłużyły się do tego, żeby dzisiejsza impreza zakończyła się tak, jak się zakończyła i żeby jej przebieg był pomyślny. Po pierwsze,
Parę słów chciałam powiedzieć. Chciałam właśnie bardzo podziękować.
Paweł Antczak. Nie ma Pawła, zastępca Alicji, młoda kadra. Karolina Opalińska. Też rodzina, nie zbieżność nazwisk przypadkowa. Proszę bardzo. Trasa numer trzy, Kopernikowska, Wacek Fiedoruk. I nieodłączna małżonka Wacława, Helena. Helena Fiedoruk, która włożyła bardzo dużo pracy biurowej także, żeby O W R P mogło dojść do skutku.
Znawców dla nas chciałbym na pamiątkę dzisiejszego spotkania wręczyć panu, panie prezydencie, Życie dla turystyki, krajoznawstwa i sportu. Jest to Mieczysław Orłowicz w dziewięćdziesięcioleciu, a więc publikacja wydana po stuleciu Polskiego Towarzystwa Krajoznawczego w pamięci osoby, która łączy sport, turystykę, olimpizm w Polsce. Bardzo serdecznie proszę o przyjęcie.
Tak a propos tych e, osób, które brały udział, to zaczniemy oczywiście nie od osób najstarszych, a najwcześniej urodzonych. Niestety.